Nika Prevc znów zwycięska. Nika Prevc powraca na zwycięską ścieżkę, wygrywając dzisiejszy drugi konkurs rywalizacji o Puchar Świata Kobiet w skokach narciarskich, nadrabiając tym samym dwadzieścia punktów do Nozomi Maruyamy. Natomiast trzecie miejsce Anna Odine Strøm. Dziesiątkę jeszcze uzupełniają Selina Freitag, Agnes Reisch, Abigail Strate, Heidi Trasserud, Nika Wodan, Frida Westman i Lisa Eder. Tutaj taka mała aktualizacja, bo dosłownie przed momentem zakończyłem streama, gdzie mówiłem, że Frida Westman jest na miejscu dziesiątym, a Lisa Eder jedenasta. Natomiast niestety tuż dosłownie po zakończonym konkursie Yuka Seto niestety została zdyskwalifikowana, najprawdopodobniej za nieregulaminowy kombinezon. Natomiast oczywiście szkoda bardzo Japonki, bo ona była ósma po pierwszej serii i miała szansę, żeby być w czołowej dziesiątce. Natomiast nie udało się niestety tego utrzymać. No i wobec faktu, że została zdyskwalifikowana, to Anna Twardosz awansowała na dwudziestą piątą lokatę. Zatem konkurs, można powiedzieć, emocjonujący, bardzo udany. No i oczywiście zapraszam Was, kochani, na konkurs mężczyzn, ten od godziny piętnastej trzydzieści pięć. Postanowiłem się tak szybciutko nagrać, żeby krótko tylko podsumować te emocje skokowe w Klingenthal, jeżeli chodzi o panie, bo panie tym konkursem zakończyły rywalizację na skoczni Vogtland Arena, więc i tak tym bardziej cieszę się bardzo, że ten konkurs stał na bardzo wysokim poziomie i Nika Prevc, która prawie do stu czterdziestu metrów doleciała i zrewanżowała się Nozomi Maruyamie za wczorajszą porażkę o jeden punkt w konkursie oczywiście w Klingenthal w dniu wczorajszym. Ale dzisiaj odbiła to sobie z nawiązką, wygrała o cztery punkty, a Anna Odine Strøm straciła do Niki Prevc dwadzieścia jeden i siedem dziesiątych punktu. Zatem naprawdę konkurs był niesamowity, pełen zwrotów akcji, pełen naprawdę niesamowitych rzeczy, mocnego wiatru z tyłu skoczni i zobaczymy też, jakie warunki będą panować na skoczni podczas konkursu mężczyzn, ale wierzę w to, że warunki będą, nawet jeżeli miałyby być podobne albo ciutkę gorsze, to i tak panowie sobie pewnie z tym poradzą. I pytanie, czy miejscowy bohater gospodarzy Filip Raimund, a także cały czas dobrze skaczący Felix Hoffmann poradzi sobie w konkursie? Tego dowiemy się oczywiście już podczas samego konkursu. No i jak spisze się szóstka trenera Macieja Maciusiaka, czyli Paweł Wąsek, Kamil Stoch, Kacper Tomasiak, Piotr Żyła, Dawid Kubacki i oczywiście Maciej Kot. Także zapraszam i do usłyszenia już niebawem. Kłaniam się.